Kurwa, stare rupy jebane, oni wyjeżdżają na dwa hektary, mają jakiegoś trupa, niech na złom to oddają. Ja go dałem im cały czas. Wychodź! Puknij, bo się zabijesz, ty ośle. To następne, zobacz, z wiatrami przeminęło, jak to mówią, yy, ta muzyka. Minęło z wiatrami. To ciepło jest, wszystko się poli. Paski to strzelają jak bicze nad dziwkami, kurwa. A co mam, kurwa, zrobić z tym paskiem? To nieoryginalne, kurwa, i się dusi jak chuj. Przez to się grzeje, chuj jebany. Filtry poukurzane. Paski to, to nie wiem, z czego robią te chińskie, kurwa, gówna. A zaś przyjeżdżają. Panie mechaniku, zrób. A co mam zrobić? Chyba on mi loda może zrobić, kurwa. No dobra, jest przy żarku.
Będzie. Za te pieniądze lepiej nie będzie.
Kurwa, dobrze jest. Puknij mu tam.
Już nie.
Jest bardzo, bardzo, bardzo cicho. Słońce rozpala nagie ciała. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi jak, jak dobrze mi. Jem słodkie, słodkie winogrona. Ty śpisz w moich, moich ramionach. Morze i niebo ostro lśni. Dobrze mi jak, jak dobrze mi. Cykady na Cykladach. Cykady na Cykladach. W nocy, gdy gwiazdy spadają.